Wyruszamy dzisiaj w taką podróż śladami historii, która, no wiesz, łączy Dolny Śląsk z dawnym królestwem Beninu w Afryce, w sposób, którego no, mało kto by się chyba spodziewał.
Dokładnie. To jedno z tych połączeń, które brzmią aż nieprawdopodobnie.
No właśnie. I chcemy przeanalizować źródła. Mamy tu artykuł, który omawia ustalenia programu Joanny Lamparskiej, Dolnośląskie Tajemnice. Chodzi o losy słynnych artefaktów z Beninu, które no, trafiły do Polski podczas drugiej wojny światowej.
I spróbujemy zrozumieć, jak one tu dotarły i co, co się z nimi stało później, bo tu jest, no, sporo zagadek, prawda?
Mnóstwo zagadek.
Może zacznijmy od samych tych, no właśnie, artefaktów. Często mówimy brązy z Beninu.
Tak, brązy.
Ale co ciekawe, wiele z nich to tak naprawdę odlewy mosiężne. Pochodzą, jak wspomniałeś, z Królestwa Beninu, to dzisiejsza Nigeria. Tworzyły je lud Edo, głównie tak między piętnastym a dziewiętnastym wiekiem.
I to są niesamowite dzieła, prawda?
Niesamowite, wyrafinowane, robione taką misterną techniką wosku traconego. Czyli wiesz, najpierw model z wosku, bardzo detaliczny, a potem zastępowany metalem. No i miały ogromne znaczenie kulturowe, historyczne. Przedstawiały władców, królewy matki, jakieś sceny dworskie.
Ale jest też ta ciemna strona historii.
Niestety tak. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy. Brytyjska ekspedycja karna. Splądrowali stolicę, Benin City, i po prostu wywieźli tysiące tych bezcennych obiektów do Europy. No, grabież na wielką skalę.
I tu, właśnie tu pojawia się ten, no, zaskakujący polski wątek, dolnośląski konkretnie. Jak to możliwe, że część tych, no, zrabowanych skarbów znalazła się tutaj?
No właśnie, jak?
Kluczem jest druga wojna światowa, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Niemcy, no, bali się alianckich bombardowań Berlina, więc zaczęli ewakuować zbiory muzealne na wielką skalę.
Akcja zabezpieczania, tak.
Tak. Ówczesny konserwator prowincji dolnośląskiej, Gunther Grundmann, zorganizował całą sieć skrytek. No i jedną z nich był pałac w Bobolicach. Tam, koło Ząbkowic Śląskich.
W Bobolicach i tam trafiły te artefakty z Beninu.
Dokładnie tam. Ewakuowane prosto z berlińskiego Muzeum Etnograficznego. Ale co jeszcze bardziej komplikuje sprawę, wiesz? Źródła wspominają, że w tej samej skrytce Niemcy trzymali też około czterystu ludzkich czaszek.
O matko, czaszek. To, to jest naprawdę niepokojące i pokazuje, jak, jak skomplikowane były te wojenne depozyty. Ale wracając do samych artefaktów z Beninu, zagadki się na tym nie kończą, prawda?
Oj nie.
Szczególnie intryguje mnie los jednego obiektu. Taka głowa królowej matki, datowana na osiemnasty dziewiętnasty wiek. Ona jest teraz w Muzeum Narodowym w Szczecinie.
W Szczecinie. Ale jak tam trafiła?
No właśnie, tu jest tajemnica. Jedna wersja mówi, że pochodzi z dawnych poniemieckich zbiorów muzeum w Szczecinie. Ale jest też inna, no niesamowita historia. Podobno pod koniec lat siedemdziesiątych przyniosła ją do muzeum jakaś mieszkanka Wrocławia.
Czekaj, Wrocławia.
Tak, która znalazła tę głowę na złomowisku.
Na złomowisku. To brzmi, no, nieprawdopodobnie. Ale zaraz, zaraz. Czy to możliwe, żeby ten konkretny artefakt był częścią tej kolekcji z Bobolic, która po czterdziestym piątym roku, jak weszła Armia Czerwona, pewnie się rozproszyła?
No właśnie, Bobolice, Wrocław to nie jest aż tak daleko. Co się stało z całą tą kolekcją z Bobolic po wojnie? Czy Rosjanie ją wywieźli? Została rozgrabiona? A może część wciąż gdzieś leży ukryta?
To są pytania, na które no wciąż nie ma odpowiedzi. I tu chyba warto wspomnieć o roli takich osób jak Joanna Lamparska. Jej program Dolnośląskie Tajemnice, teraz na YouTube na kanale History, właśnie nagłaśnia takie fascynujące, niewyjaśnione historie.
Tak, popularyzacja jest tu kluczowa. Co więcej, ta nasza lokalna dolnośląska historia wpisuje się w bardzo ważny, yy, no, globalny kontekst.
Masz na myśli restytucję.
Dokładnie. Obserwujemy teraz silny międzynarodowy ruch na rzecz zwrotu tych brązów z Beninu do Nigerii, czyli no, zwrotu zagrabionych dzieł ich prawowitym spadkobiercom kulturowym.
I wiele muzeów już to robi, prawda? W Niemczech, Wielkiej Brytanii.
Tak, tak, wiele już zwróciło albo zadeklarowało zwrot. I ten cały proces rzuca nowe światło na obecność tej głowy w Szczecinie. To pokazuje napięcie, jak pogodzić te chaotyczne, wojenne losy artefaktów z dzisiejszymi standardami etycznymi i żądaniami zwrotu dziedzictwa.
Dokładnie. Czyli podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę i analizę źródeł, historia brązów z Beninu i ten ich dolnośląski epizod to jest naprawdę niezwykły splot. Jest tu kolonialna grabież, wojenna zawierucha, próby ochrony, powojenne tajemnice, przypadkowe odkrycia.
I to wszystko łączy, wiesz, Afrykę Zachodnią i Polskę w sposób absolutnie nieoczywisty.
Ten przypadek no, świetnie pokazuje, jak skomplikowane są losy dóbr kultury w czasach wojen, przemieszczeń.
Tak, i skłania do refleksji nad historią muzealnych obiektów, nad etyką ich posiadania i nad tym, czym jest proces restytucji, próbą naprawienia historycznych krzywd, nawet jeśli no, pełna historia obiektu jest trudna do ustalenia.
I na koniec może zostawimy naszych słuchaczy w taką myślą. Skoro jeden tak cenny obiekt jak ta królewska głowa z Beninu mógł e, No, dekadami leżeć gdzieś zapomniany, trafić na złomowisko i zostać uratowany przez przypadek.
To ile jeszcze takich nieodkrytych historii kryje się w rzeczach rozproszonych przez wojny, przez chaos, czekających na swój moment, żeby ujawnić swoje, no, często niewiarygodne losy.
Właśnie. Daje do myślenia.